Chociaż poznali się w takiej małej mieścince, co się nazywa Wołczyn, to jakoś tam, ponieważ było 1000 osób i wielu fajnych facetów i dużo fajnych, fajnych kobiet, to ani ona na niego nie spojrzała, ani on za bardzo jej nie zauważył. I w te pamiętnego Sylwestra 2017 na 2018 znaleźli się na tym Sylwestrze. Tam było trzech, ale Ada zauważyła tylko jego.
Ja, Adam, biorę Ciebie, Adrianno, za żonę i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską.
Oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci. Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
Kochajcie to w sobie. Te różnice są tak zachwycające. Adi powie ta z czarującym uśmiechem. Ona powie on, dla którego wszystko mogę zmienić i mogę być sobą i mogę czuć się dobrze i czuję się bezpiecznie, czuję się kochana. Chwała Bogu niech będzie za was i za waszą miłość, za to, że pozwolił wam się spotkać i razem przejść przez to piękne, piękne, długie, daj Boże, życie.